Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj zajmiemy się kwestią odpalenia Fallouta drugiego na nowszych konfiguracjach sprzętowych, na przykład Windows siedem, Windows Vista. Zapraszam. Jeżeli pojawia się u Was problem z wyświetlaniem grafiki, jest na to pewien sposób. Jeżeli to, co jest właśnie w tej chwili przedstawiane na zrzutach ekranu, występuje u Was, spokojnie, da się to rozwiązać. Wystarczy pobrać odpowiednią łatkę, patcha, z linku, który jest, będzie podany w opisie filmu, jak i tutaj. Wystarczy go przekopiować oraz wkleić w pasek przeglądarki.
Is unclear.
Wyświetla nam się strona Fallout Corner z różnymi, z, z różną zawartością programów pomocnych do Fallouta. Wystarczy kliknąć na niebieską strzałkę pobierz i zapisać plik.
It's no good talking to you.
Kiedy już mamy plik, należy go wypakować, bo jak pewnie zdążyliście zauważyć, jest on spakowany. Potrzebujemy, z całej paczki potrzebujemy tylko jednego pliku. Jest to plik z rozszerzeniem exe. Wypakujmy go na razie na pulpit.
My, my, my sweet senorita.
Kolejno musimy ten właśnie plik wrzucić do folderu z Falloutem. W tym celu otwieramy lokalizację pliku i przeciągamy i opuszczamy w tym folderze.
I smell danger
Następnie po prostu odpalamy go jak każdą inną aplikację.
'cause
Zgadzamy się na podmianę
when I'm hearing,
i odpalamy program F dwa Res Patcher.
I'm hearing blue.
Pyta nam się, czy spatchować program. Potwierdzamy. Dostajemy monit o tym, że program został spatchowany.
I tell you to
Kolejnym krokiem jest po prostu włączenie gry.
maybe our train's fated to
Jak widzimy, pojawiły się problemy z wyświetlaniem grafiki. Teraz wystarczy tylko wejść w opcje, z dwóch zakładek wybrać Screen Settings i przestawić kolory z ośmiu bitów na szesnaście lub trzydzieści dwa, bez różnicy. Opcjonalnie można też przestawić rozdzielczość na wyższą. Potwierdzamy. Fallout wymaga ponownego uruchomienia. Zgadzamy się.
red when I'm hearing blue.
Jak od razu widzimy, problemy z wyświetlaniem grafiki ustąpiły. To było na tyle. Dziękuję za oglądanie.